Myślicie, że to jest moja wina? Że nie mogę z tego wyjść? No na pewno moja wina. No to przecież ja gram, tak? Ja mam... Co zauważyłem, że jak mi gry nie idą, to po prostu gram jeszcze więcej. A nie powinienem tak robić. Fuck, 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 fuck.
Koniec serii. Seryjny zabójca.
No dobra, dałem killa dla drużyny. Oni chcieli to zrobić, więc pomogłem im. <laughs> Jakbym nie skoczył, to by oni w niego nie poszli. No, możecie zobaczyć biednego Warwicka. Nasus sobie farmi na topie. Mam nadzieję, że zrobiłeś przebicie odporności. No tak średnio. <laughs> Porównanie farmy na 90 do 100. 10 farmy tylko mniej ma. No to dobrze. Dobrze o nim świadczy. Znaczy miał. Bo teraz nie zostawił samego na linii. Z 11 farmy do przodu. Wydaje mi się, że się poddadzą. Tak to się dzieje. Znaczy ja bym tak zrobił, chociaż nie powinni się poddawać. Walczyć powinni do końca. A teraz będę spróbował split pusha, czyli szybki push linii. Muszę to zakończyć, bo jeżeli będziemy dawać im tam kille, to może się źle dla nas skończyć. Fizz powinien teraz zabić Varusa tam. Ale nie zabił. To jest, jestem w szoku. Muszę teraz uważać na Warwicka. Najgorszy przeciwnik niego to jest. A propos Warwicka, właśnie idzie. Wracaj, Thresh, wracaj. Idą nubki.
Do tyłu.
Przeciwnik pokonany.
Zaskoczyłem przeciwnika.
Pustoszenie. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i teraz trzeba wracać. Jesteśmy osłabieni. Już nie wiem, czy tutaj nie pomóc. Nie, bo Teemo nie miał tego. Życia nie ma Teemo. Może Blue jest przeciwnej drużynie? Niestety nie ma. Ale jest wściekły. Z takim wynikiem ja też bym był wściekły. <laughs> 6-6. Piedro na kolejnej kolejności, znaczy jako następny item. Chyba złożę Blade'a. Już po prostu to już takie zwycięstwo. Się dziwię, że się nie poddali. Wystarczy, że Warwick mnie wyłączy. Już będzie miała dużo trudniej drużyna moja. No taki Teemo to niewiele zrobi. Lee Sin też pewnie nie za dużo ma na tej latarni, tak jak myślałem. No, ale dziwnie mi się ułożył pierwszy mecz, że od razu taka sytuacja, że po prostu drużynie przeciwnej się zdarzył River. No ale takie życie, no. Trzeba grać dalej i starać się wyjść z tego sreberka. On jest twardy.
Nie do powstrzymania.
Ale on jest twardy. O, ale Fizz mu... Alistar, ale żeś pomógł dla Fizza.
Dwa trupy.
Niepotrzebnie tam idę. Idę wypuszować linię. No oczywiście. O, koniec. No i to by było na tyle z mojego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do subskrypcji. Dawajcie łapki, jakie wam się podobają, w górę, w dół. Wiem, że tutaj niczego pięknego nie pokazałem, więc niczego was nie nauczyłem, ale mam nadzieję, że następne odcinki będą dużo lepsze. I okaże się, że będę wreszcie feedował. Więc do usłyszenia.